Witajcie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na ranczu. A oto co będziemy robić. E, wlewamy paliwko do ciągnika e, i uprawiamy tutaj. W sumie dwa razy dookoła objechałem i przypomniałem sobie, że pewnie jest mało paliwa, a żeby mi się nie zapowietrzył, no to muszę dolać, więc lejemy paliwko i uprawiamy. Uprawiamy to pole pod, pod siew e, fasoli. Dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziestego czwartego kwietnia. Kwietnia, tak, jeszcze kwiecień. E, I, i siejemy fasolę. Postanowiłem e, wcześniej w tym roku zasiać, potem będzie długa kolejka do siewnika, bo oczywiście nie posiadam takiego siewnika. Będę, będę musiał poprosić znajomego, żeby mi to zasiał. No i, No i tak to wszystko wygląda. Nasienie już mamy, wszystko mamy przygotowane. Jesteśmy na ranczu, tak jak sami widzicie. Piękna wiosna, ptaszki śpiewają. Cisza, spokój, a nie wiem, czy słyszycie. Pszczółki pięknie pracują. Agregacik. Agregacik świetnie się sprawuje. dwa dwadzieścia szerokości. Nie, dwa dziesięć, przepraszam, dwa dziesięć. No ale jest dosyć szeroki, jak sami widzicie, także Władzio ma co targać. Oponki się świetnie spisują. No bo e, akurat nie działa mi blokada i będę musiał kiedyś to zrobić. No a te opony akurat pomagają e, w przyczepności, także targamy ten agregat i fajnie, fajnie się to robi. E, pole już miałem jakiś tydzień temu tak płyciutko zrobione agregatem na jakieś pięć, cztery, pięć centymetrów. Tak, tak starałem się robić, po prostu żeby nie zarastało, bo już gdzieniegdzie chwaścik się pojawiał i e, przerobiłem leciutko, płyciutko, także e, dzisiaj robimy taką już troszkę głębszą uprawę. No i, i będziemy sieli rzepak, a potem wam pokażę. On tutaj już, e, tu jest słabszy, bo tu jest troszkę taka ziemia piaskowa, słabszej klasy, i, a tam już wyżej to no nie widać stąd, ale tutaj za górką to po prostu będzie widać, jak kwitnie, także wszystko dzisiaj zobaczycie, e, jak to będzie się odbywało. Może dronem trochę polatamy, e, zobaczymy, jak będzie czas, bo dzisiaj mam naprawdę napięty grafik. U nas rzepak już wygląda tak, tutaj jak powiedziałem wcześniej jest, jest ładniejszy. E, no i już zaczął kwitnąć. Tylko w planie miałem jeszcze wykonać zabieg od tego, tego robaczka, jak on się nazywa, już zapomniałem. No, ale jeszcze go tak dużo nie ma. Także trzeba będzie chyba jakimś mospilanem zrobić. Już ładnie pęki kwiatowe. Tutaj roz, rozkrzewienia ma. Także dwa razy był skracany na jesień i na wiosnę. E, no, no i jest sobie taki sobie, no. Ładny. Ja tak nie mam doświadczenia, bo już chyba z dwadzieścia lat jak nie miałem rzepaku. Ale, ale teraz postanowiłem zasiać, no i tak on się ma fajnie. Fajnie. Pszczółki już jak widać oblatują rzepaczek. Chociaż nie ma jeszcze tyle tego, tego robaczka. No tutaj jeden, tu drugi. Tutaj coś jest, tak. Można by było popryskać, no ale teraz e, jutro nadają e, troszkę chłodniej i jakieś lekkie opady, także nie wiem, czy jest sens, czy dopiero jak będzie pogoda. Zobaczymy, dobra, działamy. Jeden kawałek mamy, e, jeden mamy zasiany i siejemy następny. Pan przyjechał takim sprzętem, zaraz zobaczycie, jak to działa. O.
To żeby mijaków nie było. Musi polecieć. O, wylatuje. Wylatało, wyleciało, tak. O. Tutaj pod tym chyba nie ma. Pod tym jednym. To się zaklinowało chyba, to? Jest. Jest, jest. Tylko nie, nie cofnęło do końca. A, bo to jest urwane. Chyba, nie?
Tak, tak, to też tak samo szarpie.
Aha. Jedziemy z koksem. No, połowę już mamy tego zasiane. Obleciałem fajnie dronem. Także zmontujemy coś. I jeszcze nam połowa została. Co tam, panie? Wyspałeś się?
Co będziesz kurwa jeszcze drapał? Co jeszcze będzie drapał?
Cześć, będę drapał. Siejem, panie, siejem. Problem jest, panie?
Ja go problem.
Bo nie wiadomo, czy nasienia nam starczy. Rozumiesz?
Grochu?
No. Może być na styk. Jeden siewnik mniej. Pół wiadra grochu zbrakło. Tak do pełnego zasypu, wiesz? A jeszcze na fasolkę ma się zostać, by nie zaprawiamy.
Jak to to?
No na fasolkę. Na gotowanie fasolki.
A,
Ściągnij tę czapę. Kurde, na co ci ta czapa?
no nie włosy bolą.
Włosy ci bolą, to o kurde pióra.
Kurwa, jak mnie włosy jak szczeka, to co ja kurwa będę, kurwa.
A, uszy bolą, włosy.
Ja to będę kurwa.
Mam. Kurde, nie, nie musiałem daleko jechać. Stryjna miała akurat. Nie mogłem się do Leszka dodzwonić. Pan rozsypuje. Bożena. Ale zadzwoniłem, ona mówi, że już jedzie i zobaczyłem, że ona jedzie.
Kurwa.
Wiesz, Pieter swoją łąkę?
Co?
Pieter, swoją łąkę przyjedzie.
Co? Co?
Ja tam przyjedziesz się swoją łąkę, bo chcę do Typina jechać tędy swoją łąkę.
Tędy?
No.
A nie lepiej po tym?
No bo
Będę po roli się tu, to tam będę przyjechał.
Aha, tak? Albo tędy, no.
jak dasza, a ja bym się pyta, że przyjedzie, ja pod lasem tędy przyjedzie.
No pewnie.
Kurwa, tak na podwórku.
Bo do Krawczyka ma jechać się.
No to dobra, no to bo i tak jeden przejazd będzie, tak? To ja wiadro wezmę.
Tak. A to, no, może.
No, fasola zasiana. Tyle zostało w wiaderku. Jakieś jest cztery, ze cztery kilo. Czyli sześć kilo nam by zbrakło, jakbym nie dowiózł. No tutaj na poprzeczce troszkę leży, ale to go się podosuwa. Tak. O. Elegancko. Pan już pojechał. I fajnie, pogodę żeśmy trafili. Także tyle chyba na dzisiaj.
Siły to już tak dery.
Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ale jeszcze dzisiaj coś nagramy.